Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, ja rzeczywiście nawiązując do tej wypowiedzi pana dyrektora i naszej wizji pomagania Afganistanowi, w szczególności tej pomocy o charakterze rozwojowym zaplanowanym znacznie wcześniej na kwotę 1 miliarda 400 milionów euro, chcę zwrócić uwagę, że no jakby jej realizacja w tych zmienionych warunkach no po prostu zwyczajnie będzie niemożliwa. Powinniśmy zdawać sobie z tego sprawę. Trudno sobie wyobrazić współpracę Unii Europejskiej z rządem Talibanu, który zaostrza represje wobec własnego narodu, więc trudno, żebyśmy planowali, że razem z tym rządem będziemy realizowali jakąkolwiek pomoc rozwojową. Z tego, co mówił pan dyrektor i z tego, co donoszą media, no, nie ulega wątpliwości, że po prostu Afganistanowi, sporej części ludności, tu mówi się o 10, czasami wymienia się także kilkanaście milionów ludzi, grozi zwyczajnie głód. W związku z tym powinniśmy się nastawić, moim zdaniem, na pomoc humanitarną i rzeczywiście koncentrować się na tej pomocy. Jeżeli tej pomocy nie będziemy udzielać, a wiemy, że sąsiedzi Afganistanu podchodzą do tego z ostrożnością, nawet kraje, które chcą tam robić z rządem Talibanu interesy, to będziemy mieli falę imigracyjną, której nie jesteśmy w stanie sprostać. Jeszcze raz to powtórzę i wyostrzę. Jeżeli rzeczywiście do szerokiego społeczeństwa Afganistanu nie dotrze pomoc humanitarna, to ci ludzie będą masowo uciekali z tego kraju i będziemy mieli do czynienia z falą imigracji bardzo poważnej, uchodźczej, o charakterze uchodźczym, z którym Europa będzie musiała się zmierzyć. Więc powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby ta pomoc humanitarna za pomocą organizacji międzynarodowych, także państw być może, które mają bardzo dobre kontakty z rządem Talibanu, jednak do ludzi potrzebujących dotarła. I w tym kontekście chciałem zapytać pana dyrektora, jaka jest możliwość przekształcenia tej pomocy rozwojowej na zwyczajną pomoc humanitarną, bo o rozwoju trudno mówić w sytuacji, kiedy nie jesteśmy współpracować z rządem Talibanu. Dziękuję bardzo.